Hej, z tej strony Pea Switcher i dzisiaj zapraszam Was do mojego odcinka z czy warto to kupywać Game Boy Pocket w dwa tysiące dwudziestym roku. Zobaczymy. Więc co to jest Game Boy Pocket? Game Boy Pocket to jest to. To piękna maszyna. Game Boy Pocket. Porozmawiamy o Game Boy Pocket, więc kiedyś był taki Game Boy i potem zrobiono właśnie Game Boy Pocket, mniejszą wersję, która była, miała lepsze rzeczy niż oryginalny. Na przykład ekran był większy i mi-, miał więcej energii baterii, by grać, co jest bardzo dobre. I sa-, sam wygląd konsoli mi się bardzo podoba. Wygląda bardzo fajnie i mi się podoba. Ter-, bardzo fajnie i przyciski dobrze działają. Jest A i B, no i na kontrolę jest select i start. Start jest do zatrzymywania oczywiście. Więc teraz wam opowiem o kilku grach. Pierwszą F jeden Race. Jest to ścigałka na Game Boyu. Nie taka dobra, ale hej, ścigałka na Game Boyu. Hmm. Tetris. Ach, Tetris. Pierwszy launch title. Pierwsza gra, która zo-, jedna z pierwszych gier, które zostały wydane na Game Boya. No i jest to je-, klasyk. Nie możesz mieć kolekcji gier bez Tetrisa. Mario Land. Pierwsza gra o Mario na Game Boyu. No i żeby mieć porta tego Maria na rękach, gdzie tylko się zechce. Jest to bardzo fajna gra, podoba mi się, bardzo ładną no, muzykę ma ta gra i po prostu podoba mi się, jest super. I jest jeszcze Wario Land dwa. Dostałem ją, jest fajna, jest to dwa D platformówka z Wario, jest fajna, zbiera się pieniążki, no i grafika jest bardzo dobra na Game Boya. Mam jeszcze tutaj grę Kirby z Dreamland. Pierwsza gra o Kirbym, bardzo fajna, tylko że nie wiem, dlaczego Kirby nie jest różowy. Dlatego, że to jest Game Boy i nie miał kolorów, ale hej. To jest Game Boy. Ale żeby nie jest różowego. Jeśli pa-, jeśli nie pamiętacie lub pamiętacie, zrobiłem odcinek o Game Boy, Boy Advance S P. Jest to bardzo fajna konsola, podoba mi się. Więc to jest prymitywna wersja. Ale i tak podoba mi się konsola. Teraz przejdźmy do gameplayu. Odpalamy.
Klasyk. Teraz jeśli nie wiecie, to mam tutaj z tym trochę jeden problem. Bo mikrofon mi jakby się zepsuł. Jeśli nie rozumiecie, to zobaczcie sobie sami. Słyszycie? O to mi właśnie chodzi. Jest to bardzo fajna gra. I graficznie jest to fajne. Możesz latać, zbierać tego powietrze i wystrzeliwać przeciwników, o tak. No i oberwałem. I jeszcze raz oberwałem. Jeśli też nie wiecie, to ma, ma, ma też opcję tego brightness. Nie, kontrast. Tak, kontrast. No i to, co to robi, to zmienia grafikę. Jest tu taki, jest sam biały i też sam czarny możesz mieć. Fajnie. Więc co mogę powiedzieć o konsoli? Jest fajna, ale mam trochę problemy, na przykład właśnie mikrofon i tego, ale jednak to jedyny problem, jaki mam. Ale czy warto kupić Game Boya? No, nie za bardzo. Game Boy ma bardzo, bardzo fajne gry, na przykład Legend of Zelda Link's Awakening, ale ma też wiele złych gier. Ale jeśli jesteś fanem retro i Nintendo i lubisz gry konsolne, gdzie możesz sobie brać gdziekolwiek chcesz, ale nie masz trzy D S lub D S lub Switcha, no i jesteś po prostu retro gamerem, to proponuję wam właśnie wziąć Game Boy Pocket. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcineczek. Jeśli wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i, no, no i napiszcie w komentarzach, co myślicie. No i też chciałbym, żebyście obejrzeli kanał i odcinki Miecz i Tek. Jest to fajny kanał, tam jest o Minecrafcie, grają w różne gry w Minecrafcie, tego, jak te, no i tego. Jest to fajny kanał, jest to kanał mojego przyjaciela i jego kumpla, z tego co wiem. Ale i tak bardzo mi się podoba kanał, jest fajny, zasubskrybowałem, więc proponuję wam też zasubskrybować na ten kanał i obejrzeć, jeśli jeste tego, jeśli jesteście fanami Minecrafta. Więc to na tyle. Do zobaczenia.